Zobaczymy, co się dzieje w kuchni Dzikiego Preppersa. Proszę bardzo. Co się tu wyrabia?
Oj, dużo tu powiedzieć, słuchajcie.
Siemanko, zaczynamy film, w którym pokażemy wam, jak zakonserwować sobie mięso, tak żeby przetrwało dwadzieścia lat w twoim garażu, w twojej ziemiance. Dziewczyny pokażą nam, jak zakonserwować to w autoklawie. Zrobimy konserwy zamykarką, zamkniemy piękne nasze mięsko.
I słoikówkę zrobimy, kochani.
I słoikach.
Pokażemy nam wam sprawdzony przepis na pyszną kiełbasę, tylko my jej nie będziemy wkładać dzisiaj po prostu w jelita, tylko włożymy je w słoiczki, zasterylizujemy je w autoklawie oczywiście i ten proces naprawdę jest tak wyśmienity, że w dobrych warunkach wasze produkty przetrwają naprawdę kupę lat.
Dobra, powiedz nam, jak przygotowujecie mięso, widzę, że ono jest pocięte tutaj w kostkę. Jak je będziecie przyprawiać?
To mięsko zmielimy. Zmielimy, to jest łopatka wieprzowa, zmielimy ją na oczka grubości osiem milimetrów, może być też dziesiątka. Jeśli dodalibyście do tego również wołowinkę, to mielimy ją wtedy na szóstce, na oczka szóstka. My nie mamy dzisiaj wołowiny, więc damy tutaj osiem kilogramów mięsa wieprzowego i do tego dodamy dwa kilo, kilo boczku. Zmielimy wszystko, dodamy do tego przyprawy, czosnek, no i wrzucimy to w puszki, zamkniemy je wek maszyną. Jakąś część również damy do słoików i, i pokażemy Wam cały proces sterylizacji. I gulaszowe mięso zrobimy, także to będą takie mięso wieprzowe, gulaszowe, też zamkniemy je w puszka, w puszce. Też będzie proces sterylizacji i to naprawdę będą konserwy na lata, więc kochani, możecie sobie sami robić to domu, przygotowywać się. Pokażemy Wam przepis, jak to zrobić, pokażemy Wam również słoninkę, którą nie trzeba będzie stać godzinami w kuchni i topić, mieszać i to jest bardzo długi, pracochłonny proces. My Wam pokażemy dzisiaj, jak tutaj Kasia akurat kroi bardzo, bardzo małą kostkę. Wrzucimy ją tylko do puszek, do słoików, do, oczywiście do, do autoklawu i zobaczycie, jak wyjdzie po prostu wyśmienita, pyszna. Będzie można po prostu ją smarować sobie pieczywem.
No dobra. A jak się wam nie chce kroić, to możecie ją po prostu zmielić.
Tak.
Dobra, to ja odpalam maszynę, zmielę wam to mięsko już. A ty powiedz, Kasiu.
Dawaj, Sylu.
Kasiu, powiedz coś wesołego.
Mówię coś wesołego.
Klasycznie.
Klasyka jest najlepsza.
Czyli najpierw przygotowanie mięsa, tak?
Tak.
No, tłuściutkie, powiem ci. Świnia była dorodna. Kasia, Kasia.
Dziewczyny już robiły to nie, nie raz, widać, bo robią to szybko. Prawda?
Prawda?
Mm. Więc tak trzeba się zabezpieczać.
Teraz mięso przymiałyśmy w dłoniach.
A.
Chwilkę, chwilkę.
Zmienimy sobie mięsko elegancko.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Kasiu, spokojnie, nie denerwuj się.
Ja jestem oazą spokoju. Zawsze. Po stoicyzmie.
No i tak, kochani, tutaj mamy osiem kilo mięsa wieprzowego łopatki zmielonej. Norbert do tego domieli dwa kilogramy boczku. Na dziesięć kilo mięsa sto osiemdziesiąt gram soli. Także na jeden kilogram o osiemnaście gram soli. To już możemy po prostu sobie to zasolić wszystko.
Mhm.
Do tego, kochani, sto gram pieprzu zmielonego, na sto gram na dziesięć kilo mięsa, więc na jeden kilogram dziesięć tysięcy gram deko.
Mhm.
I zostanie nam czosnek. Czosnek dodamy na sam koniec, jak to sobie zmielimy, wymieszamy. Czosnku dodamy sześć siedem główek, ząbki obrane. I też, też zmielimy je przez maszynkę.
Wiesz co można by dodać jeszcze? Pamiętam, jak Adolf mówił, że do mięsa fajnie jest dodać trochę jałowca.
Można dodać, bo jest bakteriobójczy jałowiec, tak.
Znajdź, znajdźmy jeszcze jałowiec.
Mamy ziarna jałowca, ale to też można dać do, do słoika po, do każdego słoika po jednym, dwóch, dwa, dwa ziarenka. Tak, zabija różne, różne bakterie.
Ja tu mięso.
Jest bakteriobójczy. Możesz go zmielić.
Wrzucimy po parę ziarenek po prostu, bo ktoś tego słoiczka.
Norbi właśnie mieli czosnek.
Jałowiec chcesz zmielić?
Nie no, wrzucimy po prostu po dwa ziarenka do każdej konserwy czy słoiczka i też y, będzie to samo, nie?
No można tak i można tak.
Będziesz to mieszać?
Ale pięknie pachnie. No chyba tak, najgorsza robota zawsze dla Mileny, nie?
Także pamiętajcie o tym, żeby to wymieszać po przemieleniu, tak jak to właśnie Norbi czyni.
Ładne szturubury robimy.
Kochani, dzisiaj słoikówka to jest przepis, który znajdziecie w książce Biblii Preppersa. Jakbyś, bo my dzisiaj włożymy to do słoików, ale jakbyście chcieli po prostu sobie to we flaki, we flaczki włożyć i później do wędza, zawędzić, to do tego przepisu jeszcze trzeba dodać litr, dwa litry ciepłej przygotowanej wody. Ale przepis udostępnimy Wam pod filmem, będziecie mieć pełny.
Na zdrowie.
Na zdrowie, Kasia, na zdrowie.
Pięknie, Norbi, wymieszałeś.
Jak to ładnie zaczęło pachnieć wszystko. Elegancko.
Hmm. Fak-, faktycznie, no.
Dobra, dajemy trochę jałowca na spód. Wkładamy elegancko nasze mięsko.
Jak już macie zmielone mięsko, to do słoików.
To tak nie do końca, żeby też był, będzie proces przecież pasteryzacji, więc to musi też zacząć pracować, nie?
Mhm.
Myślę, że tak dotąd, żeby za dużo miejsca nie marnować.
Podwazia ręka do mnie. Wszędzie.
Co wrzucasz?
Jałowiec.
Tak jak to robił kto?
Bakteriobójczy, jak robił to yy, w świętej pamięci pan nasz Adolf Kudliński, od, od którego uczyłam się bardzo dużo rzeczy. I za to jestem mu bardzo wdzięczna i dziękuję. No to uczył nas pan Adolf. Zapraszam do pana Adolfa Kudlińskiego na kanał. Pyszny ser słowiański.
No jest tam pewien
To była tak.
A, bo to był odcinek z pewną panią, prawda?
Z panią sierżant.
<laughs> Fakt, to no, warto obejrzeć.
Zrobimy tutaj, kochani, jeszcze taką akcję, żeby to było bardziej tłuściutkie, bo my lubimy tłuszczyk. Włożymy trochę na spód sobie słoninki pokrojonej.
Tylko tak trzeba ubić, żeby...
No tak, żeby nam weszło ładnie tutaj.
Mhm.
Kawałek przerwy zostawić.
Super.
Elegancko. Dobra, przechodzimy do zamykania puszek. Zobaczycie, jak
Mhm.
to ma wyglądać.
No.
Mamy puszeczkę, odpalamy maszynę. Prawie idealnie.
No jest ładnie. Jest bardzo ładnie.
Elegancko.
I puszeczka zamknięta. Jedziemy kolejnym.
No i świetnie zamknięte.
Mhm.
No i tak kolejne, nie? Wekmaszynę można sobie kupić na, u nas na sklepie, tak samo jak i wszystkie autoklawy. Wszystko, co jest potrzebne do stworzenia takich konserw, takich weków jest dostępne u nas na sklepie. Także można zamawiać. Chyba że komuś się nie chce robić, to można od razu sobie zamówić gotowe konserwy, nie? Konserwy są już zawekowane, ładnie pozamykane.
Mhm. Pięknie.
No, tak mają elegancko być zamknięte. No i takie prosto lądują do autoklawu. Trzeba go trochę wodą zalać.
Taka ilość wystarczy, czy więcej?
Jeszcze jeden.
My w kuchni na dole robimy jedzonko, a tu takie rzeczy się dzieją. Osada w deszczu. Wow.
Nie było.
Wow, tak leje, że Kaśka cała mokra. <laughs> Ja pierdzielę.
Wiecie, gdzie było najlepiej? Jak otwierasz drzwi od stodoły, a na dachu nie ma rynny.
A nie mogę jakiś płaszczyk założyć?
Co ten płaszcz? Tak leje.
Ty lubisz być mokra, co?
Cicho.
Kurwa. Kasia, idź się przebierz.
No to co? Kąpiel dzisiaj z głowy.
Wiecie co, ja bym nie zmokła tak przez ten deszcz, tylko nie ma rynny. I wiesz, to wszystko z dachu, jak przechodziłam,
O Jezu.
Ale teraz zobacz, jak pada przecież.
to jakbym pod prysznic weszła. Już się myć nie muszę.
Ciemno, już zgasły wszystkie światła. Nic, no trzeba sobie latarką radzić i tyle. To jak, jak pogromcy duchów. Trzeba latarkami świecić. Co teraz, Norbi, robisz?
Przyprawiam mięso, będziemy mieszać na kolejne.
Mhm. Możesz powtórzyć, ile tej soli tu ma być do tego mięska?
No na pięć kilo dziewięćdziesiąt gram damy.
Super.
Pieprz.
dziesięć gram na kilo.
pięć kilogramów.
Popatrz, żeby nostro.
Zabrakło nam właśnie prądu, bo przyszła ogromna ulewa.
Mhm.
I kręcimy po ciemku.
<laughs>
Także przeciwności losu dzisiaj mamy w tym filmie.
Tak, ale bardzo survivalowo. I nie jest to przeszkodą.
Ale całe szczęście, że do zrobienia tych weków nie potrzebujemy żadnego prądu, nie?
Tak.
No.
No i mamy latarki takie.
Nie potrzebujemy. Zamykarkę, no to nie musimy użyć zamykarki, jak nie ma prądu, słuchajcie, możemy użyć słoiki do autoklawu. Autoklaw jest na gaz i też jest y, oczywiście na prąd, ale jeśli nie mamy tego i tego, wystarczy rozpalić jakieś ognisko, położyć dwa pustaki lub cegły i autoklaw po prostu położyć na, w takiej formie, może troszeczkę wyżej i na to y, pod tym ognisko.
Mhm. To ja to po pokażę.
I tak samo się zrobi.
Tak.
Nie świecisz czy sobie?
A, przepraszam.
No.
Dodajesz tłuszczu. Dlaczego dodajesz tłuszczu?
Żeby troszkę tłuściejsze było, może jak nam się te konserwy zrobią, to będzie trochę suche to mięso.
A dzięki tłuszczowi nie będzie suche, tak?
Dodajemy trochę... Nie będzie, będzie tłuściutkie.
Mhm.
Dodajemy trochę jałowca, jałowiec jest bakteriobójczy. W tym procesie w autoklawie właśnie jak tworzymy te konserwy, to nie ma takiej potrzeby, bo to wszystko i tak jest wybijane.
Tak, tak.
Przez temperaturę i ciśnienie, ale dla pewności, dla takiej stuprocentowej pewności można dodać. Znaczy, naprawdę nie zaszkodzi, a może pomóc.
Tak. Ale do procesu tyndalizacji zachęcamy. Jest to trzy, trzykrotny proces pasteryzacji, tyndalizacji. Tyndalizacja polega to na tym, że jednego dnia pasteryzujemy w garku nasze weki, konserwy przez trzy godziny. Zostawiamy cały, na całą noc, żeby one ostygły. Następnego dnia dwie godziny i to samo trzeciego dnia godzinę. To wtedy już jest bardzo dobra gwarancja, że te, że te produkty nasze weki poleżą nam ki-, kilka, kilkanaście lat nawet, bo procesem tyndalizacji i chłopaki jedli u pana Adolfa Kudlińskiego kiełbasę, którą robił i to też był proces tyndalizacji i ona była dwudziestoletnia, także Norbert, Łukasz i Krycha żyją, dobrze się mają, także to jest sprawdzony przepis. W autoklawie tak.
Ale to też długi proces, nie? A tutaj dwie, trzy godzinki i mamy wszystko po sprawie, nie musimy parę dni się z tym mocować.
Tak, no tyndalizacja jest pracochłonna i więcej czasu i energii i, i w ogóle na to potrzebujemy, a sterylizację jest to szybki proces i naprawdę bardziej skuteczny.
No i klasycznie, tak jak wcześniej, pakowywanie. I jak to tutaj pokaż, y, musi być paśna jakoś, czy jak to ma być?
Nie, wydaje mi się, że jak robimy w autoklawie, to nie musimy już zachować aż takiej dużej przerwy, bo tam jest naciśnienie, więc zapobiega to żadnym wyciekom ze słoika, ze słoika i puszek.
Mhm.
Także możemy ładować ile nam się podoba.
No i tak zostawiasz taki bezpieczny. No.
Przestrzeń.
Bezpieczną przestrzeń.
Trzeba będzie przetrzeć jeszcze tutaj miejsce na wieczko, żeby to nie było żadnego tłuszczu. No, są kolejne słoiki.
Mhm.
No i słoninka, słuchajcie. Pokrojona słoninka, pokrojona słoninka, małą kosteczkę. Nie trzeba stać po prostu i topić i żadnych nie będzie tutaj skwareczków, skwarków ani nic. W autoklawie po prostu ona nam wyjdzie taka, że będziemy mogli po prostu nożem ją brać i leciutko smarować. Także kochani, żywność to podstawa. Także my bardzo, bardzo Was zachęcamy do tego, żebyście sobie robili takie rzeczy u siebie w domu w miarę możliwości. Oczywiście jakie macie, czy macie swoje też kury. Nie musi to być wcale świnka, bo można też drób robić. My też robimy w autoklawie właśnie piersi z kurczaka, tam wkładamy również skrzydełka i udka. I to też jest bardzo fajne, bo wtedy na szybko nawet, nie mówię nawet, że zapa-, na zapasy i na ciężkie czasy, ale tak nawet jeśli wiadomo, żyjemy w ciągłym biegu, więc czasami nie ma czasu też, żeby ugotować, ugotować obiad, więc taką, taką, taką konserwę czy słoikówkę sobie wyjmujemy i mamy szybki, szybki obiadek, tak?
Tak. No i jako dodatek można powiedzieć, tak jak mi mówiłeś, że można dżemy w tym normalnie robić.
Tak, można również robić różne konfitury w autoklawie, różne soki, dżemy, sałatki, jakieś warzywne.
Także polecamy naprawdę, bo robimy od lat w, w, na tych autoklawach. Mamy oczywiście też mniejsze, mniejsze pojemności, jeśli, jeśli macie mniejszą rodzinę i, i po prostu tą żywność produkujecie w mniejszej ilości, także są takie trzydziestolitrowe, również są pięćdziesięcio, sześćdziesięcio i my tutaj właśnie ten największy jest stulitrowy.
Mhm.
Również mamy takie kociołki, które, którym sobie, znaczy to nie, to nie jest do procesu sterylizacji, ale w tym kociołku można sobie też ugotować jakiś pyszny, pyszny obiadek, na, podstawić go pod grillem czy pod ognichem i, i wychodzi się pyszne jedzonko.
Fajnie.
A jak nadejdzie kryzys, tak jak wspominałam, prądu nie będzie i w ogóle, więc autoklawy można tylko nad ognichem położyć i zrobimy sobie wszystko, słuchajcie, kochani.
Tak jak my w tym momencie.
Tak, przygotujemy sobie w kociołku i, i różne, różne, różne posiłki, a w tym trybie po prostu na bieżąco możemy robić y, zapasy.
Bo to jest, nie jest tylko na gaz, tylko możesz pod spodem sobie normalnie pod ognisko.
Y, jest, ten jest na gaz, jest również też y, u nas na sklepie na prąd, elektryczny na prąd, ale słuchajcie, to jest taki sprzęt, kiedy naprawdę jak będzie kryzys nastąpi, a, a różnie to może być, niepotrzebny nam wtedy ani jest gaz, ani prąd, naprawdę w tym sobie zrobicie ognisko i
Mhm. Bardzo wszechstronne urządzenie, no? Kolejne puszki gotowe i tak jak tutaj widzieliście i cały czas to obserwujecie, jak one są robione, to tak samo są robione te puszki, czyli dania gotowe od mister Preppers. Norbi, czy to są już ostatnie puszki?
Tak, to są ostatnie.
Mhm.
Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
Pięknie.
Całe kawałki mięsa.
Super.
A tutaj ta mielonka. Kiełbaskowa taka. Zamykamy resztę.
Super.
Gotowe.
Tylko plakietki brakuje. <laughs>
tutaj mama podniesie słoninka, patrz.
No. No jak robicie w puszkach, to pamiętajcie, żeby podpisać, żeby się nie pomyliło. Są słoiki, są, yy, są puszki. Dlaczego puszki, a nie słoiki? Czemu puszki?
Słuchajcie, no zależy do czego potrzebujemy. Jak jedziemy gdzieś sobie na biwak czy coś, to ze słoikiem ciężko się chodzi w plecaku. Trzeba pilnować, żeby się nie rozbił. A puszka jest strasznie wytrzymała, możecie ją sobie wszędzie zabrać. Elegancko.
Mhm. Jak już wszystko popakowane, to teraz dalsza część pakowania, tylko że już do autoklawu.
Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline.
Awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take.
No, zajrzyj tu do środka, tutaj wcale dużo wody nie trzeba, tylko
Mhm. Czyli to jest stulitrowy autoklaw. Sporo tutaj wejdzie z tego, co, co widać.
Ten jest trzydziestka.
Ten jest trzydzieści.
Też tutaj może sporo się zmieścić, słuchajcie.
Ale to, no fakt, tutaj też dużo wejdzie. To, tak może w kamerze tego nie widać, ale to naprawdę jest dosyć duże.
Naprawdę tak samo.
No tutaj, no to to już jest mniej, no w tym kociołku. Zdecydowanie mniej. Tak. <clears throat> Zobaczcie. To jest kawał chłopa, a prawie cała ręka mu wchodzi.
dużo wody nie potrzebujemy, tylko żeby, prze...
No właśnie, to też warto powiedzieć.
żeby przekazało tylko temperaturę, tam w środku będzie para.
Ile tu, ile tu, jakie to są ten, wielkie te słoiki małe?
Ten litrowy, to znaczy ten dziewięćset mililitrów.
Ten jest litrowy, okej. Okay.
No to mamy trzy setki.
A to są trzy setki to są, tak?
Trzy setki, tak?
No to nie, to żeby mieli porównanie, jeżeli chodzi o wodę, że akurat woda przykrywa te trzysta gramowe.
A do...
Dobra, zapakowane. I teraz pytanko, może głupie, ale to widzę, że już są takie trochę poprzechylane te puszki. Niezależnie od tego, jak, jak, jakim będą te puszki czy słoiki, to to się zrobi, czy lepiej?
Le, le, lepiej, żeby stały sobie pionowo, nie?
No, no, no.
Chyba większego znaczenia nie ma.
Mhm. Pięknie to wygląda, tak szczerze mówiąc.
No wiesz co, nic nie powinno się rozszczelnić, bo w autoklawie jest nadciśnienie i wszystko to nadciśnienie pilnuje właśnie, żeby nie wydostało się nam z tego słoika, więc nie powinno nic
Mhm.
się tutaj się stać tym, nie?
Okej, zamykamy. Ostatnia śrubka przykręcona. Jak mocno to dokręcasz? Tak, nawet sprawdzę.
Tu jeszcze klucza potrzebuję.
A, czyli ma to być solidnie przykręcone.
No musi, bo to musi być ciśnienie odpowiednie.
Mhm. Jak to mówili w dawnych czasach. Pięknie.
Pali się?
Pali się.
Elegancko.
Mhm.
Dobrze. I czekamy, aż nam się rozgrzeje autoklaw.
I kontrolujemy, do ilu stopni ma dojść?
No jak dojdzie nam temperatura do stu stopni, to zacznie nam y, wzrastać ciśnienie. No i wtedy będzie, będzie trzeba pilnować, żeby było jakieś półtorej bara na nim, nie?
Mhm.
No i wtedy temperatura powinna przekroczyć sto dziesięć stopni, żeby tam wszystko ładnie się zakonserwowało, nie?
Dobrze. To jeszcze pokażemy, jak to będzie.
A w razie za dużego ciśnienia jest zawór zabezpieczający, także słuchajcie,
To jest tutaj zawór bezpieczeństwa, jak coś to
Mhm.
tak,
spuści ciśnienie i tyle, nie?
Aha. Okej. Czyli bezpieczny sprzęt.
bezpieczne, bo też dużo, dużo pytań czasami właśnie, czy to jest bezpieczne ciśnienie to, więc jest tutaj zawór zabezpieczający.
No jeszcze nie zdarzyło się, żeby coś tu wystrzeliło.
Nie.
Nawet niepotrzebne, bo ten zawór.
Mhm.
Ale jest, tak.
No jest.
A few inches later.
No jest teraz tyle, ile powinno być, ponad sto dziesięć.
Tak, no.
Półtorej, półtorej bara trzymamy ciśnienia.
Co powiesz? Tak.
Tutaj nam się automatycznie to będzie trzymać, tutaj nadmiar ciśnienia wyleci po prostu przez ten bezpiecznie, nie?
Mhm.
No i w takim temperaturze, w takim ciśnieniu niech się pogotuje nam to godzinkę czasu.
A to co? No temperatura.
Tam mamy tą dolną temperaturę, tam, tam masz sporą temperaturę.
Tak, tak, tak.
Nie?
Mhm. I co? I wybiło to i jeszcze przez godzinę to musi tak działać, czy?
Tak, żeby tą y, temperatura do środka ładnie doszła, żeby wszystko było elegancko zrobione.
Mhm.
No i godzinkę czekamy, wyłączamy i następnego dnia po wystygnięciu sobie wyciągamy i tyle.
I można jeść.
Można jeść. Gotowe do jedzenia.
Super.
One hour later.
Właśnie minęła godzina. Na budziku tyle. Już wyłączony autoklaw. I tak zostaje do rana. Tak? Także widzimy się rano. Jeszcze wam tylko dodam, że pomimo tego, że jest bardzo wysoka temperatura już po, po podłączeniu kilka minut, to jednak nie jest odczuwalne te ciepło jego, te gorąco. Oczywiście jak się dotknie, to można się sparzyć, ale on jest tak fajnie zrobiony, że pomimo zbliżania się do tego stopnia, to nie, nie promieniuje tym ciepłem tak y, ekstremalnie. Także bardzo fajnie.
The next day.
Jest już rano, Norbi już odkręca.
Witajcie.
Zaraz będzie wyciąganie. Temperatura
dwadzieścia parę jest, spadła.
otwarte. Cieplutko tam ze środka bije.
Jeszcze ciepło. Ale są szczelne, zakonserwowały się. Malczyk. Patrzcie, to galaretka się taka zrobi. Jeszcze jest wodniste, bo ciepłe.
Mhm. Tak.
Ale mięsko widać się ładnie ugotowało w środku.
To prawda, no. Pięknie.
Ale ślicznie to wygląda.
Tak.
No to jest to gulażowa, nie?
No. Jest wieczko wciśnięte do środka, to znaczy, że jest dobrze zawekowane, nie?
Tak. Wszystko okej. I co, teraz sobie ostygnie? Ile tak potrzebuję pewnie?
Na chwilę, żeby wszystko stygło, stężało.
Nie fajnie, troszkę roboty, a sporo jedzenia.
No i jeden wieczór poświęciliśmy, a ile, ile jednym razem można przygotować takiego czyli.
Mm. Czy jest tak kiełbasa, smalec i tutaj jeszcze gulasz był gdzieś o tu. Dobiegliśmy do końcowego etapu. To jest cały ten wytwór. Bardzo dużo wyszło, a to i tak nie było, nie był cały autoklaw, tak?
No połowa.
O.
No, aż sobie muszę kanapeczkę zrobić, nie?
No, będzie test, oczywiście z preperskim chlebem, który przepis znajdziecie u nas na kanale. Ostatnio wrzuciliśmy. Tak, ja to nagrywam i, i mi smaka robisz. <laughs> Na smalec.
Zgłodniałeś?
No, ugryzby coś, no.
Może się podzielę. Może za dobre będzie.
Nie, nie, no zjedz.
Smalec z mięsem pierwsza klasa.
No ten jest jeszcze ciepły i taki wodnisty, no ale
Ładnie powychodziło.
dobrze, że mamy w puszce jeszcze.
Pięknie.
Mhm. No.
To też się stęgnie fajnie i to będzie się rozsmarowywać, także
No mówisz, że to się wszystko ujednolici, tak?
nie, tak, nie trzeba stać godzinami przy kuchni, mieszać, kroić skwarki i w ogóle, tylko po prostu ta metoda jest sprawdzona.
Tu mamy,
Ostygnie, to się, to pokażemy gdzie.
jest ten gulasz, a tu jest to
Mhm. A weźmiesz sobie gulaszu świeżutkiego?
mieloneczkę taką bardziej.
Jeszcze tam co, prasuję.
Brawo, tak.
Zobacz. No.
O, faktycznie.
No, widzisz?
Co jeszcze się widzę robi tu?
No jeszcze temperatura nie zeszła do końca.
Żeby ci nie opryskało.
Dobra, jeszcze to.
Mm. Mm. No to wygląda super.
Ale pachnie.
Wyjmij na talerzyk. A ja chciałam, ta galaretka jak fajnie, nie?
Patrz, jak się to fajnie zrobiło.
Piękne mięsko. Mamy domową konserwę, nie?
Mhm.
Elegancko.
No na bogato ta kanapka wygląda. To jest kanapka keto.
Jakby tu chleba nie było, to może by było keto.
Dobra tam. <laughs> I jak oceniasz?
Ale tu chleba nie trzeba.
Takie dobre?
Pycha.
Próbuj.
No, takie śniadanko.
Tak dobrze przyprawione.
Mama przyprawiała.
<laughs>
Pycha.
Pycha.
Zjem to.
Pyszne. Także kochani, pokazaliśmy wam, jak można się samemu przygotowywać, robić sobie takie weki, konserwy do ziemianki, żebyście mieli na ciężkie czasy. Także jak Norbert tutaj wspomniał, będziemy wam pokazywać różne metody sprawdzone, nasze, po prostu rodzinne, które wszystko wrzuciliśmy do jednej księgi Biblii Preppersa i na podstawie tej książki będziemy właśnie nam pokazywać edukacyjne filmiki. A to był jeden z, jeden z nich, kochani.
Kochani, zapraszamy na nasz sklep. Jeśli komuś się nie chce gotować takich produktów samemu w domu, to my mamy stworzone je dla was w takich samych warunkach. Ludzie rzemieślniczo robią to właśnie w taki sposób. Można je sobie kupić, ale jeśli chcecie samemu robić sobie takie rzeczy, to też mamy sprzęt do zakupienia na sklepie, abyście mogli sobie samemu tworzyć takie pyszności.
Pysznie niedługo.
Także działamy, tworzymy zapasy, przygotowujemy się na najgorsze. To by było na tyle. Trzymajcie się, kochani.
Pozdrawiamy serdecznie.
Zobaczcie, tak wygląda smalczyk z autoklawu. Widać tu skwarki takie. One się nie roztopią do końca, ale pięknie. O, widzicie, można. Są takie, że jak masło. O, rozsmarowujemy na chlebie. Jak masełko. A jakbyście chcieli wrzucić na patelnię, to te skwarki są takie, że no
Chwila, moment, bo dzisiaj kurczę akurat próbowaliśmy. Yy, moment na patelni i one się robią brązowe, tak jak zwykłe skwarki.
tak jak zwykłe skwarki.
Tak.
A tak to macie do rozsmarowań, patrzcie. O. Normalnie, o, jak masło.
O, teraz no, o, widać, że to no, ze skwareczkami.
O. Tu skwarki widać, ale one są mięciutkie. I tak wychodzi w autoklawie. No to smacznego Wam życzę.
Smacznego.
Wyobraź sobie, że nadszedł kryzys w kraju i to od ciebie teraz zależy przetrwanie twojej rodziny. Czy wiesz, jak przetrwać w mieście? Jak pozyskiwać i uzdatniać wodę do picia? Jak pozyskiwać żywność? Gdzie szukać schronienia? Jak i gdzie zbudować schronienie? Czy choćby jak wytwarzać własne domowe leki? Wszystkie pytania i odpowiedzi znajdziesz w Biblii Preppersa, która powstała właśnie po to, abyś mógł spać spokojnie, wiedząc, że w niej znajdują się wszystkie rozwiązania problemów znane ludzkości w czasie wystąpienia jakiegokolwiek kryzysu, które będą ci potrzebne, gdy taki nadejdzie. Właśnie trwa przedsprzedaż, a ilość książek jest ograniczona, więc działaj teraz, ponieważ to jedyna taka książka na całej ziemi. Ale więcej informacji znajdziesz w opisie.